Szymon, przyjechaliśmy tutaj, wiesz, do Bełchatowa podpytać ciebie, w czym lubisz grać? W tle tutaj widzę stadion Bełchatowa, tak, GKS-u. To opowiadaj, w czym po tym stadionie biegasz, tak, po tym boisku?
W sumie obecnie gram w butach firmy Adidas, tak? Jest to model F50.
Mhm.
Także no już od dłuższego czasu w sumie prezentuję się w tych butach.
Czy nie dlatego, że sponsorem technicznym, tak, że ubieracie się w stroje Adidasa, tak?
Nie, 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 nie. Nawet wcześniej w poprzednim klubie grałem też w Adidasach, z tym, że był to model Predator, obecnie F50 i bardzo służy mi ten model, tak?
Aha.
Bardzo dobrze się w nim porusza po boisku, bardzo dobrze się kopie piłkę, także zadowolony jestem.
Dobrze. A Adidas F50 to taki lekki model, tak? Wybitnie lekki nawet bym powiedział.
Tak, lekki, no lekki, lekki.
No to tam do walki nie potrzebujesz czegoś twardszego czasem?
Jestem... Nie, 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 no jest też model F50, który ma wkręcane kołki, tak zwane te miksy, tak?
Mhm.
Także jeżeli szykuje się mocniejsza walka, no to się wkręca miksy, dłuższe kołki i można powalczyć.
Mhm. A wolisz w ogóle właśnie miksy, lanki? Jak preferujesz?
Ja wolę miksy. Jeśli chodzi o mecz, to miksy, jeśli chodzi o trening, to laneczki.
No i z tego, co tutaj trochę wcześniej przed wywiadem mówiłeś, skóra raczej, tak?
Spokojnie wystarczy.
Nie syntetyk, tylko skóra.
Skóra, tak, akurat mam dosyć szeroką stopę, także skóra jest idealna, ponieważ wtedy but się, jakby nie było, dopasuje do stopy i wtedy jest idealnie.
Żeby się dopasowało. No dobra, dobra. Powiedz, ty jesteś zajawkowiczem takim kolorów, że patrzysz na najnowsze kolory, wiesz, tam tylko żeby mieć je jak najszybciej i tak dalej, czy po prostu wygoda musi być?
Nie, aż tak nie, aż tak nie. Po prostu F50 akurat chyba ten najnowszy model teraz jest zielony, tak? Wcześniej był żółty i ten, w którym obecnie gram, też ma kolor żółty.
Mhm.
No tak wyszło, no. Też jest czarny model, wiem, ale ja w czarnych butach nie lubię grać, także no.
Aha, czyli raczej kolory, ale bez jakiegoś świrowania też, tak?
Wolę raczej kolor. Długo grałem w białych butach, a obecnie są to żółte buty, także.
Dobra. Słuchaj, kończymy, bo patrzę, przyszedł synek, to nie możemy mu zabierać, tak? Czasu, nie możemy mu ojca dłużej zabierać. Dzięki serdeczne.
Dzięki. Piątkę przybijesz?
Mi też piąteczkę przywieź?
Dawaj piątala.
Piąteczkę.
Dawaj.